A Karolka można pootwierać.
Mamy się podpierać?
Tak.
Podpieram.
Już się nagrywa.
Tak? Więc będziecie musieli powtarzać za mną wszyscy razem. Ja jeździec obdarty,
Ja jeździec obdarty,
palcatem podparty.
palcatem podparty.
Przysięgam dbać o konia swego,
Przysięgam dbać o konia swego, jak o siebie samego.
jak o siebie samego. Boksy porządkować,
Boksy porządkować,
stajni nie próżnować.
stajni nie próżnować.
Owies koniom dawać,
Owies koniom dawać, za dużo nie gadać.
za dużo nie gadać. Palcata nie używać,
Palcata nie używać,
swą głowę w toczku skrywać.
swą głowę skrywać.
Skakać przez płoty
Skakać przez płoty i żywopłoty.
i żywopłoty. Zjadać marchew z talerza,
Zjadać marchew z talerza, nawet gdy nie świeża.
nawet gdy nie świeża. Jazdę doskonalić,
Jazdę doskonalić,
lecz się nią nie chwalić.
lecz się nią nie chwalić.
To już koniec tej przysięgi.
To już koniec tej przysięgi.
Będzie ze mnie jeździec tęgi.
Będzie ze mnie jeździec tęgi.
Brawo! Jesteście!